Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, już w niedzielę obchodzić będziemy 18. rocznicę śmierci papieża Jana Pawła II. W wielu miastach odbędą się marsze papieskie. Wiele samorządów przyjmuje także wzorem Sejmu uchwały, stanowiska i apele w obronie dobrego imienia papieża Polaka. Czy to ważne, symboliczne poparcie dla wartości uosabianych przez świętego papieża?
Ale ta sytuacja jest taką sytuacją wyjątkową też, albowiem wrogie Polsce media rozpętały kampanię anty. Trzeba powiedzieć, to wszystko wywołało lawinę wielkiego oburzenia wśród zdecydowanej większości Polaków. Dlatego też rzeczywiście wiele samorządów wzorem polskiego Sejmu podejmują stanowiska. No niestety nie stało się tak wczoraj w Senacie, gdzie większość senacka z Platformą Obywatelską na czele, byli przecież tam i senatorowie Polskiego Stronnictwa Ludowego. Niestety propozycja Prawa i Sprawiedliwości no, nie zaistniała na forum Senatu. Nie wprowadził do porządku dziennego swoich obrad tego projektu. I tutaj jest wielkie nieporozumienie. To się wszystko kładzie cieniem, bo Senat powinien pójść wzorem, wszystko powinno być przez drugą izbę parlamentu przyjęte. No ale na szczęście tak jest, że wiele samorządów, w tym również w województwie świętokrzyskim, podejmują takie uchwały, gdzie wyrażają zdecydowane poparcie właśnie dla nauczania świętego Jana Pawła II, dla tych wartości, które prezentował, przekonywał nas, Polaków, przede wszystkim do tego, aby według tych wartości żyć, bo przecież to dzięki świętemu Janowi Pawłowi II żyjemy w wolnej Polsce. Trzeba przypomnieć te słowa, które padły zwycięstwa, wypowiedziane do Polaków w czasach komunizmu podczas pierwszej jego wizyty. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. Za to jesteśmy Ojcu Świętemu winni i bardzo dobrze, że 2 kwietnia w rocznicę jego śmierci, w rocznicę odejścia do Pana, Polacy będą uczestniczyli w wielu wydarzeniach, które mają przywołać pamięć świętego Pawła II.
To teraz temat Unii Europejskiej ostatecznie przegłosowała zakaz sprzedaży aut spalinowych do 2035 roku. Czy to realne rozwiązanie i czy to dobra decyzja?
Nie, no więc na pewno to jest zła decyzja. Co do jej realności to wątpliwości, albowiem za 2 lata, o ile dobrze pamiętam, ma nastąpić weryfikacja tego, co zostało przedsięwzięte właśnie na salonach Unii Europejskiej. W moim przekonaniu to jest niesprawiedliwe rozstrzygnięcie, albowiem no nie można narzucać społeczeństwu Europy, w jaki sposób, czym to społeczeństwo ma podróżować. Auta elektryczne no, należą do drogich samochodów. Nie wszystkich w Europie stać jest na tego typu zabezpieczenie sobie środka lokomocji. Za tym kryje się wiele kwestii, które wywołują już dzisiaj wielkie nieporozumienie, tak, no bo przecież przestawić produkcję to może spowodować kryzys właśnie na rynku produkcji samochodów. No nie wszystkie samochody da się dostosować do tego typu napędu elektrycznego. To przecież jest związane również ze sprowadzeniem odpowiednich materiałów, przede wszystkim do produkcji akumulatorów. To są tak zwane pierwiastki rzadkie, które w Europie nie występują. Tutaj państwa azjatyckie, szczególnie Chiny, dominują na rynku eksportu tych pierwiastków rzadkich. No a z drugiej zaś strony przecież te baterie nie są wiecznie żywe. Je trzeba kiedyś utylizować i jest to też poważny problem, który trzeba postawić jasno i wyraźnie. Czy rzeczywiście wprowadzenie na rynek tak ogromnej ilości aut elektrycznych będzie skutkowało tym, że nasze środowisko będzie środowiskiem zdrowszym? Niekoniecznie tak być musi, tego nikt nie wziął pod uwagę. Ton w tym wszystkim nadają Niemcy, tak? I to w zależności od tego, jaka jest koniunktura gospodarcza w Niemczech, co im się opłaca, czy też co im się nie opłaca, to oni nadają temu wszystkiemu ton. Już niejednokrotnie żeśmy się z tym musieli mierzyć, no chociażby teraz w czasie kryzysu energetycznego.
Czy to oznacza, że są równi i równiejsi we wspólnocie?
No oczywiście, że tak, to przecież państwa wiodące w Unii Europejskiej tego nie ukrywają. O Unii dwóch prędkości, chociażby w kontekście funkcjonowania strefy euro, od dawna już przecież wiemy, że ta niesprawiedliwość wbrew ideom, które legły u podstaw stworzenia wspólnot europejskich, to przecież to nie ma nic wspólnego z żadną sprawiedliwością. Są oczywiście równi i równiejsi w Unii Europejskiej. Jest tam bardzo wyraźny dyktat Niemiec, w drugiej kolejności Francji. Ten sojusz niemiecko-francuski nadaje cały ton szeroko rozumianej polityce unijnej.
To przejdźmy teraz do polityki krajowej. Kolejny temat. Donald Tusk zapowiedział pomysł babciowego, czyli świadczenia socjalnego w wysokości 1500 zł dla matek, które będą chciały wrócić po urodzeniu dziecka na rynek pracy. Czy to realne wsparcie, czy jednak trąci populizmem?
No oczywiście, że to jest populistyczne zagranie. Donald Tusk jest wybitnym specjalistą od tego, aby manipulować społeczeństwem. Niejednokrotnie to czynił. Najgorsze w tym wszystkim to jest to, że ta manipulacja odbywa się z użyciem wielkiego kłamstwa. To, że Donald Tusk jest wielkim hipokrytą, już niejednokrotnie mieliśmy się okazję przekonać, szczególnie wtedy, kiedy piastował stanowisko premiera polskiego rządu. Ja przypomnę 2011 rok, kampanię wyborczą, kiedy wprost w kampanii mówił o tym, że wieku emerytalnego Platforma nie podniesie. Wystarczyło parę miesięcy, żeby do tego tematu wrócił i rzeczywiście wprowadził bardzo niekorzystne dla Polek i dla Polaków rozstrzygnięcie w kontekście babciowego. Zapomniał Tusk, że przecież tego typu rozstrzygnięcie w Polsce już istnieje, bo to jest rodzinny kapitał opiekuńczy i wcześniej wprowadzone bardzo dobre rozwiązanie w postaci programu Rodzina 500+. Tak więc to jest to babciowe,
W przypadku tych programów często politycy Platformy mówili, że to jest rozdawnictwo 500+, a tutaj 1500.
a no właśnie, rozdawnictwo, wiele różnych epitetów bardzo niekorzystnych pod adresem ostatecznych beneficjentów tego typu wsparcia ze strony państwa padało od Platformy Obywatelskiej, że to są pieniądze, które tak naprawdę nie będą przeznaczone na wsparcie dla rodzin, będą przeznaczone na inne cele. No ale ta rzeczywistość jest zgoła odmienna od tego, tego czarnowictwa, które miał w tamtym czasie Donald Tusk. Ja przypomnę przecież jego słynne słowa, kiedy dowiedział się o tym, że program Rodzina 500+ będzie wdrażany. To jeszcze było za czasów jego rządu, jego słynne wystąpienie w hali gąsienicowej przed schroniskiem, gdzie te pieniądze są zakopane. Pytał ironicznie. Oczywiście myśmy te pieniądze odkopali, bo w tamtym czasie pewnie mogły być zakopane. To przejawiało się przede wszystkim w tym, że zlikwidowaliśmy, ograniczyliśmy bardzo skutecznie lukę VAT, która za Tuska została wygenerowana do niebotycznych, że tak powiem, wskaźników. Byliśmy wiodącym państwem w Unii Europejskiej, gdzie ta luka VAT była tak potężna. Przestały się przez to kręcić tak zwane karuzele VAT-owskie. Wprowadziliśmy instytucję zbrodni VAT-owskiej dla tego, kto nie płaci podatku VAT i czyni to z wielką świadomością, omijając fiskusa, jest kara 25 lat więzienia. To oczywiście to muszą być bardzo potężne już naruszenia prawa podatkowego. No i wreszcie słynne afery paliwowe, gdzie kilkaset cystern dziennie paliwa płynnego wjeżdżało do Polski bez akcyzy, z pominięciem różnego rodzaju regulacji prawnych, w tym przede wszystkim podatkowych. No i to skutkowało tym, że środki finansowe nie trafiały do budżetu państwa, tylko szły gdzieś pod stołem. Dlatego żyliśmy w tamtym czasie w biedzie. Dzisiaj ta sytuacja zmieniła się pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. Stać jest nas na wiele rzeczy, tym bardziej, że akurat przeżywamy przecież kolejny kryzys. Dzisiaj kryzys wywołany wojną, to jest kryzys energetyczny, kryzys inflacyjny, wcześniej pandemia. Tego nikt w programie politycznym nie miał. My jednak daliśmy temu radę i za to jesteśmy też wdzięczni polskiemu społeczeństwu, które rozumie tą sytuację, no i wpisało się też w bardzo odważne działania, szczególnie w kontekście wsparcia dla narodu ukraińskiego.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości był